Jest godzina szósta, coś tam. Idziemy na Łysą Górę. Tam się łysi spotykają. Bardzo fajny szlak. O, już nie wiemy gdzie iść, bo się skończył. Coś czuję, że to czterdzieści pięć minut szlaku dla nas zamieni się w godzinę czterdzieści pięć. Ale nic.
Ogólnie na Łysą Górę prowadzi pięć różnych ścieżek. My pokażemy tutaj cztery z nich, dwie od Huty Szklanej i dwie od Nowej Słupi. Dodatkowo można wejść jeszcze od miejscowości Trzcianka. Łysa Góra lub jak kto woli Łysiec, to drugi pod względem wysokości szczyt Gór Świętokrzyskich. Wysokość jego to pięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Druga nazwa Łysiec podobno pochodzi od miejsca błyskawic, bo po staropolsku mówiono łyska się, kiedy po prostu widać było błyskawice. A my dodaliśmy sobie B i mamy błyska się.
Niebieski szlak. Zdecydowanie polecamy. Jest super. Bardzo ładnym, malowniczy. A propos tego szlaku, to idziemy sobie obok drogi, drugiego szlaku. <laughs> Widać tam drogę. Jest tutaj pięćdziesiąt metrów od nas jest droga. I drogą można sobie też wejść. Jak ktoś woli iść drogą, to idzie sobie drogą. Jest szybciej, bezpieczniej, bo nie ma kamieni, nie przewróci się. I tak. Ta pani zdezerterowała. <laughs> Będziemy sobie machać. E, oszukuję. Co to za oszustwo? Nie ma biegania. <laughs> Poszła. <laughs> Jak antylopka. Uważaj na auto! Rozplaszczy cię. Dochodzimy do jakiejś atrakcji.
Gołoborze na Łysej Górze, tak? Ale fajnie, dobrze jest tak rano wyjść. Nie ma jeszcze turystów, nie ma turystów, jak się tak rano wyjdzie. Dodatkowo czego nie ma? Biletów, bramek.
Właśnie jest bilet.
Jest, ale jeszcze gościu nie, nie ten. Nie pobierał opłat. A to wszędzie tylko bilet, bilet, bilet i mandat.
Jeśli wysoko mierzysz i stawiasz na zdobywanie szczytów, to nie ta góra. Ale jeśli interesują Cię ładne widoki i ciekawe szlaki, to jest to odpowiednie miejsce dla Ciebie. Najbardziej rozpoznawalnym elementem Łysej Góry jest zapewne gołoborze. Nazwa ta, gołoborze, oznacza po prostu miejsce gołe od boru, czyli niepokryte roślinnością leśną. Jak widać, same kamory. O miejscu tym powstało dużo legend. Chociażby taka, że przed wiekami na Łysej Górze miały miejsce sabaty czarownic. W nocy kobiety wsiadały na swoje miotły i przylatywały na szczyt góry. Palono wielkie ogniska, odbywały się czary i rytualne tańce, aż do pierwszego piania koguta. Pierwszy kościół romański powstał w tym miejscu po tysiąc sto trzydziestym drugim roku za sprawą Bolesława Krzywoustego. Na przełomie lat tysiąc dwieście pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dwieście sześćdziesiąt budowla ta została zniszczona przez wojska mongolsko-ruskie. Po tysiąc dwieście siedemdziesiątym roku świątynię odbudował Bolesław Wstydliwy. W roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym dziewiątym pożar zniszczył kościół, ale dzięki wsparciu króla Kazimierza Jagiellończyka dokonano niezbędnych napraw. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa do sześćdziesiąt pięć mieścił się tutaj dom poprawczy dla tak zwanych księży zdrożnych. Skazani na pokutę za wykroczenia przeciw moralności, trzymani byli w warunkach prawie więziennych w celu resocjalizacji. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku rosyjscy zaborcy przekształcili opactwo w ciężkie więzienie kryminalne. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku mieścił się tu klasztor i nowicjat misjonarzy oblatów Maryi Niepokalanej. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego klasztor został zbombardowany przez Luftwaffe i częściowo zniszczony. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden czterdzieści cztery Niemcy w klasztorze więzili jeńców radzieckich. Po wojnie obiekt udostępniono do zwiedzania.
Wracamy z góry Świętego Krzyża, z klasztoru. Byliśmy też w klasztorze. Teraz wracamy drogą. Jeśli komuś zależy, żeby nie było tłumów, to warto iść tam rano do godziny, tak przykładowo ósmej, bo o dziewiątej w klasztorze wszystko zaczyna być otwarte, wieża widokowa i inne tam rzeczy. Czyli wszystko jest czynne od dziewiątej. A więc lepiej iść wcześniej, wtedy mamy luzik. Nie ma tłumów, można spokojnie zwiedzić, zobaczyć. Nie ma biletów, nie ma nic. Nie ma niczego. Ale tej wieży widokowej trochę mi szkoda. Żebym wiedział, to bym poszedł później. Ładne widoczki. Po mojej prawej. Po mojej lewej też. A tu jeszcze piękniejsze tutaj. Najpiękniejsze widoki. Juhu. Idziemy teraz na Łysą Górę. Górę. Yy, od strony Nowej Słupi szlakiem niebieskim. A później będziemy, a później będziemy wracać czerwonym. Kto tu słup postawił na środku szlaku? Ja nie wiem. Zaginęło dziecko na szlaku. Została rękawiczka tylko. I znowu dziecięca rękawiczka. Pilnujcie dzieci na szlaku. Jakiś porywacz tu grasuje. To taka mroczna wersja. Albo po prostu dzieci gubią rękawiczki. Góra Krzyża Świętego. Miejsce manifestacji patriotyczno-religijnych społeczeństwa wobec rosyjskiego zaborcy.
Pan Jezus do krzyża przybity. Takie złe rzeczy tu się działy. Na tej drodze krzyżowej. Haha, jest z tyłu. <laughs> Chwila relaksu.
To jest czerwony szlak.
Oczywiście. Schodzimy do miejscowości Nowa Słupia. Tutaj jakieś tutaj
Wiedźma to maczała w tym pazur.
wiedźma, jakieś pogańskie tutaj dziwactwa. Idziemy stąd, bo tu może Baba Jaga na miotle. Baba Jaga na miotle przy, przyleci.
Raz, dwa, trzy, baba Jaga patrzy. Co jest?
<laughs> Co się stało? A, co się stało?
Panie!
Co się, co się stało?
Obudź się. Już jest rano.
Jakie rano?
<laughs>
Jak rano? Który dzisiaj mamy?
Trzynasty, pechowy dzień.
Co trzynasty? Jaki trzynasty? Który trzynasty?
trzynastego listopada.
trzynastego listopada? Ja tu jedenastego zacząłem wchodzić.
O, widzisz pan, zasiedziałeś się.
Taka impreza była. <laughs>
To jeszcze pan nie osiągnął szczytu, a już trzy dni minęły.
No nie.
A to czterdzieści pięć minut jest napisane.
Nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem.
Tu spoczywają mieszkańcy okolicznych wsi zamordowanych przez okupanta niemieckiego w okresie drugiej wojny światowej. Tylko za to, że byli Polakami. O, proszę, jak gębę kata ktoś potraktował.
Idziemy, idziemy. Piękne.
Idziemy, idziemy tylko.
Piękne ujęcie, uwaga, uwaga. Piękne, piękne. Aaaa!